Sonia, nie odpierdalaj mi numera, proszę cię. Ja do robota idę. O, Mickey House. Ty, kurde, bystra. Pipu. Zielenski się o ciebie pytał mój prezydent Dudu. Dudu czy Dudu, czy Dudek, kurde, serialu Templariuszu. Fajnie na nowym materacu, a nie mogłaś... Ty już, kurde, Mickey House, nie odpierdalaj numerka. Bo ja do robota idę. Suczka Maja Ukrainu. No tak by chodziła, ale dziwnie ci uszy świecą. Wiesz co? Mi się oczy tak świeciły, jak dużo wódka piłem. Da. Ból gardła. Znają się na oco? Tu, migdało, to ja ci tabletku podawaju. Da. Nie przełącz. Co kabareta? Mnie kabaretu nie interesuje. To jest, a to jest ładne, Alex. Pies Rex. U nas w Łodzi kręcono. A chciałbym mieć, Sonia, z tobą malutkiego Putinka. No i żebym tak nie świecił w gałazy. Ty święta jesteś, bo aurolu, kurde, anioła masz. Wskażu paszu, buźku, pokażu. Ty, Mickey House. <laughs> Cholera, nie dobrota. Podaj ruczku. Podaj? Czy nie? Podaju.
Czy mieszkała z państwem na stałe?
Tu lubię piece. Bierzemy ślub. Te, przed chwilą kuliła. Dawaj, kładit. Nie, do robota, do Charkowa, tak jak ja. Nie, kładit, ja wiem ile jest. Ja płacę, ja wiem ile mam chywnów. Da, kładit. Na moim... Tu. Chcesz, to pudełko ci zostawię. Nie denerwuj mnie, Sońka. Bo Zelenski jak się dowie, ciekawe czy mi odkupi u was.
Dobrze, możemy się
U was jakie to są papierosy? Prima? Moskwa. A, Moskwa. Ty ciornyje. Opakowanie.
Pracuję w policji, nie w cyrku.
Ty kochasz piec jest, że jest.